Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Jest wiele rzeczy, które uważamy za niezbędne do życia. Jedne z nich podtrzymują nasze życie biologiczne, jak na przykład jedzenie, mieszkanie, ubranie. Inne z kolei nadają egzystencji trochę koloru, sensu, sprawiają, że czujemy rozwój, radość, intensywność i głębię. Ale są i takie rzeczy w codzienności, które tylko wydają się niezbędne do życia. To to wszystko, co przestało nam służyć, a czemu zaczęliśmy my służyć i do czego często nieświadomie jesteśmy bardzo mocno przywiązani. Jezus pokazuje, że to On karmi, daje życie, to prawdziwe, które nie przemija i nie wiąże, nie czyni z nas niewolników. Wręcz przeciwnie, wyzwala z tego wszystkiego, co nas więzi i uzdalnia, byśmy dali się posłać.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.